Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj powróżę Paulinie. Paulina jest urodzona dwudziestego piątego czerwca i prosiła o wróżbę, więc dzisiaj wróżenie na życzenie. Jeżeli Wy również e, chcielibyście, żeby Wam po-, powróżyć, napiszcie w komentarzach parę słów o sobie, jak się nazywacie, kiedy się urodziliście i też będę starała się jak najszybciej Wam powróżyć. Em, trzeba zawsze pamiętać o tym, że wróżba jest, em, na jakiś okres czasu, y, że ona mówi, karty mówią o tym, co wydarzy się w najbliższym czasie i to jest tak jakby tylko złapanie tej chwili, że na tą chwilę to jest tak jak tutaj, em, to, co teraz powiem. Jeżeli zmienicie swoje, e, zachowanie, jeżeli, jeżeli będziecie aktywnie, um, proaktywnie działać w tym kierunku, żeby poprawić swoją sytuację, także może być, że ta wróżba za jakiś czas będzie całkiem inaczej wyglądała, że to, co ja Wam powróżyłam, to już wtedy będzie całkiem inaczej wyglądało. Także pamiętajcie, że to jest teraz wróżba na tą chwilę, jak teraz, jak to teraz będzie wyglądać. Dobrze, najpierw znajdziemy Paulinkę. Ona tutaj u nas będzie jako kobieta karo i tutaj już mamy, czyli to wskazuje, że to są osoby bardzo otwarte, bardzo towarzyskie, które bardzo lubią, e, spędzać czas z innymi osobami. I teraz, e, powróżymy na krzyż. Chodzi tutaj o ogólną wróżbę, o także, także to, co się wydarzyło w, w przeszłości, w tej bliskiej, jaka jest teraz sytuacja wyjściowa, aktualna i co się wydarzy w najbliższej przyszłości. Tutaj na górze, e, mamy teraźniejszość.
Na tą chwilę widzimy, że, że pani Paulina ma jakieś sprawy do załatwienia w urzędzie. To są jakieś drobne kłopoty, które trzeba będzie załatwić. Nic wielkiego, ale tutaj w każdym razie trzeba będzie tutaj najpierw coś pozałatwiać. Tutaj ta siódemka pik mówi nam, że mm, mówi nam o tym, że w tej chwili są jakieś także kłopoty, ale bardziej taki smutek. Chodzi tutaj o jakieś smutne sprawy i to są związane z miłością do bruneta. Także tutaj w tej chwili macie jakieś problemy z brunetem. Ale jeśli chodzi o, za to o sprawy finansowe, to tutaj, tutaj jest um, dobra sytuacja materialna. Tutaj nie, nie trzeba się o nic w tej chwili martwić. Teraz spójrzmy najpierw, co nasza Paulina i wszystkie osoby urodzone, urodzone dwudziestego piątego czerwca, co mają w sercu, o czym, o czym w tej chwili intensywnie, intensywnie myślą. Tutaj z jednej strony widzimy, że myślicie o, o, o miłości, o takiej bardzo szczęśliwej miłości, bardzo takiej zmysłowej, że to mm, macie tutaj głęboko w sercu, że to jest Wam bardzo ważne, że tego pragniecie. I tutaj też widzimy, mm, widzimy, że ważna jest y, dla Was jakaś przyjaciółka, jakaś osoba, kobieta, która Wam blisko stoi, która jest dla Was życzliwa. I tutaj jest także uznanie też ze strony tej kobiety, przyjaźń, szczęście, radość. Czyli Wasze serce jest w tej chwili zapełnione szczęściem i takim, takimi pozytywnymi bardzo uczuciami. Tutaj też widzimy w sercu właśnie taką prawdziwą miłość, szczerą do mężczyzny o włosach blond. Jest, może on być troszeczkę starszy od Was. I tutaj w każdym razie są jakieś uczucia z nim związane, które także są odwzajemniane. To jest też, co w tej chwili Was zajmuje. I tutaj widzimy w tej chwili, że dokonują się jakieś zmiany, niekoniecznie na lepsze, że w jakiejś dziedzinie życia mm, Być może właśnie w tej miłosnej są jakieś, są właśnie zmiany, które no widać, że idą w złym kierunku, że obawiacie się tego, boicie się tego tak w głębi serca, boicie się właśnie tych zmian, które mogą się właśnie dla Was, dla Was wpłynąć na, na niekorzyść, na niekorzyść związku. Tutaj na dole widzimy to, co, to, co przeminęło, to, co już jest dla Was przeszłością, to, co Was w tej chwili już więcej nie zajmuje. Tutaj mamy jakiś związek z brunetem, z młodym mężczyzną, który już jest nieaktualny, który żeście skończyły. Widać, że ten związek nie miał szans, nie miał może jakichś takich wielkich szans powodzenia, dlatego żeście to zakończyły. Tutaj widzimy właśnie jakieś pozytywne zmiany w sprawach zawodowych, które, które zdarzyły się w przeszłości i które miały pewnie wpływ na Waszą teraz finansową sytuację. Także tutaj, jeśli chodzi o te właśnie sprawy zawodowe, to one są w tej chwili, idą jak, jak najbardziej w, w najlepszym kierunku i one już się zaczęły w przyszłości. To jest tak, że te zmiany już, już, już trwają od dłuższego czasu i to jest bardzo tutaj właśnie pozytywne. Tutaj, co widzimy, miałyście również jakieś sprawy w urzędzie do załatwienia. Jakiś urzędnik tutaj załatwiał Wasze sprawy, ale to jest już właśnie, właśnie zakończone. Być może stąd biorą się też te właśnie drobne problemy urzędowe, co jeszcze musicie do końca w tej chwili załatwić. To, co już właściwie jest, powiedzmy, w dużej części załatwione, może jeszcze w tej chwili właśnie tam widać było, że może jeszcze trzeba będzie załatwić. Może to jest właśnie powiązane. Teraz rozłożymy dużą tablicę.
No to jest bardzo zaskakujące, że wyszłaś nam tutaj całkiem na samym rogu, na sam koniec i no niestety karty nie chcą za wiele zdradzić w Twojej sytuacji, co się teraz aktualnie dzieje, czy co będzie w przyszłości. Tutaj widzimy tylko właśnie tutaj sprawy zawodowe, które są um, raczej um, zadowalające dla Ciebie. Są też drobne, drobne tutaj problemy od jakiejś nieżyczliwej osoby, jakieś może też plotki, jakieś nieporozumienia, ale one nie mają aż takiego wielkiego wpływu w tej chwili na Ciebie. I tutaj widzimy, że są też pewne jakieś trudne zmiany w Twoim życiu, jakieś takie decydujące momenty, ale one tutaj przez tego waleta będą trochę łagodnie przechodzić, także tutaj też nie powinnaś się martwić. Osoba, którą kochasz, którą masz w sercu, jest teraz w tej chwili daleko od Ciebie. Nie masz z nią jakiegoś teraz lepszego... Może to też jest znak, że te relacje w tej chwili może nie są jakieś takie bardzo, bardzo dobre, że troszkę się od siebie oddaliliście. Także tutaj właśnie karty nam za wiele nie zdradzają. Może teraz w następnej wróżbie karty troszkę więcej zdradzą.
Dla Ciebie, dla domu, co było, co będzie, co masz na sercu, czym się Twoje serce uspokoi. Dla Ciebie, dla domu, co było, co będzie, co masz na sercu, czym się Twoje serce uspokoi. Dla Ciebie, dla domu, co było, co będzie, co masz na sercu, czym się Twoje serce uspokoi. No, dla Ciebie wychodzą znowu te sprawy, sprawy urzędowe, które musisz tutaj załatwić, jakieś problemy związane z jakimiś papierami. Jednak to są problemy, które przeminą, które zostaną pozytywnie załatwione, skutki ich będą pozytywne. Także tutaj nie musisz się przejmować. Tutaj dla domu um, są pewne zmartwienia w Twoim domu, coś, co Ciebie niepokoi, coś, co jest smutnego i w każdym razie są to jednak um, sprawy, które, które się zakończą, które będą pozytywne, bo widzimy tutaj też jest otoczenie właśnie kart takich, które mówią o radości, o spełnieniu zawodowym, o, o szczęściu. Także te zmartwienia nie będą Ciebie jakoś tak bardzo długo zajmować. Tutaj widzimy, co było. Tutaj karty mówią o Twoim partnerze, o Twoim przyjacielu czy mężu, osobą, z którą jesteś związana, że on miał jakieś zyski finansowe, że mu tutaj, tutaj się coś powiodło i tą, te zyski zostały, zostały no tak jakby umożliwione przez jakiegoś starszego mężczyznę, który mu w tych, w tych sprawach tutaj jego pomógł. Co będzie? Tu widzimy, że dostaniesz wiadomość, która przyjdzie, będzie to jakieś pismo oficjalne, czyli z urzędu, która będzie, w którym w tym piśmie będą jakieś bardzo ważne informacje dla Ciebie, które spowodują duże zmiany w Twoim życiu. Także to będzie jakieś pismo, nie jakieś mało ważne, tylko naprawdę to będzie coś, co zadecyduje, że Ty podejmiesz duże, duże zmiany. Co masz na sercu? Tutaj widzimy, że Ty bardzo dużo myślisz tutaj o swojej, o swojej jakiejś przyjaciółce, o osobie, która jest Tobie bliska. Właśnie te sprawy finansowe. Jesteś pewnie osobą, która lubi mieć jakieś takie właśnie zabezpieczenie, która, która chce, żeby też i finansowo się dobrze układało. Także to, to jest tobie, tobie też bardzo właśnie tutaj ważne.
Czym się Twoje serce uspokoi? Tutaj widzimy, że będzie duża niespodzianka, ale bardzo szczęśliwa, związana z jakimś młodym mężczyzną. Także tutaj jest, będzie bardzo, bardzo coś przyjemnego się wydarzy i to będzie tak jakby dodawało Ci dużo energii do, do działania, do, do przyszłych, do zmagania się z, z, z przyszłością. Także tutaj widzimy bardzo, bardzo szczęśliwe wydarzenia. To będzie dla Ciebie bardzo takie, takie uspokajające, takie motywujące do działania. I na sam koniec zrobimy jeszcze króciutką wróżbę. Tutaj chodzi naprawdę o to, co jest teraz, będzie teraz najważniejsze w naj-, najbliższym czasie dla Ciebie, na co powinnaś w szczególności zwrócić uwagę. Tutaj w tej chwili powinnaś, um, powinnaś w najbliższej przyszłości zwrócić uwagę na jakieś takie zmartwienia związane z jakimś młodym mężczyzną, które będą powodowały, że będziesz czuła się bardzo smutno, że będzie Ci smutno, że będziesz miała tutaj jakieś właśnie mm, nieprzyjemne, nieprzyjemne sytuacje, nieprzyjemne uczucia związane z tą osobą, ale wiedz, że tutaj wszystko się dobrze skończy, że będzie, że koniec będzie bardzo, bardzo pozytywny dla Ciebie. W każdym razie nastaw się na jakieś takie tutaj nieprzyjemne, nieprzyjemne sytuacje związane z młodym mężczyzną. Ale Ty jesteś osobą, która to bardzo dobrze rozwiąże i nie będziesz przez to długo cierpieć. Także tutaj koniec jest naprawdę bardzo pozytywny tych wydarzeń. To wszystko, co chciałam teraz wywróżyć Tobie, Paulinko, i innym osobom urodzonym dwudziestego piątego czerwca. Pozdrawiam wszystkich serdecznie i zapraszam do komentarzy. Jeżeli chcecie, aby Wam podwróżyć, to piszcie. Ja bardzo chętnie Wam powróżę.